No tu są połówki od Junaka i głowica. To mówisz przejściówka.
Tak, to jest przejściówka bez nadlewów na łańcuch, na osłonę łańcucha.
Tu jest od Junaka jeszcze puszka. Gaźnik od czego mówiłeś? Od Amal.
Amal, pierwsze motocykle polskie lub angielskie.
To jest od Junaka.
To jest od M Z-ki być może.
Nie wiem. O, tam są pompy hamulcowe od Warszawy.
Są jeszcze puszki do Junaka.
Sporo części od Warszawy jest. Puszki do Junaka. Po kolei pokażemy w domu sobie, obejrzę to.
No.
A tak, tu najważniejsze, rama od S H L.
Wersja kielecka.
Wersja M zero cztery. Wersja kielecka.
Rama W S K.
Rama bez kół. Yy, tu jest trapez. Rama W S K. To już jednoramówka. Jednoramówka i mocno skorodowana. To, to akurat, akurat nie ma wartości. Nie, ona jest już za bardzo skorodowana, żeby ją sprzedać. Może jakieś pojedyncze elementy z niej. Tylko. Tu taki, a, zbiornik paliwa jeszcze od S H L-ki.
I przodem jeszcze.
Od S H L-ki. A tam jest taka osłonka od czego?
Od M Z-ki chyba.
Od M Z-ki.
Tak.
Tak.
Od M Z-ki. Tu jest ciekawy silnik, ten silnik, to ciągniczek taki jednoosiowy, glebogryzarka. Są jakieś inne narzędzia do tego, czy nie?
Są pług.
Pług.
No. Rządki robić tak.
To szwajcarski.
Na chodzie.
A gaźniczek taki fajny, malutki jak.
Filtr w traktorze.
Tak, olejowy.
Mhm.
No, fajny. A ten ciągniczek to ile by kosztował?
Nie wiem, nie wiem.
To, to dla trzeba komuś, wiesz, że tak powiem, u nas na wsi to mają duże traktory, ale komuś do miasta.
No to jest zabytkowe już.
Hmm.
To trzeba byłoby sprawdzić, ile to ma lat.
No właśnie. Nagram to.
A no właśnie. Tam jest rok.
To w domu sobie odczytam. Hmm. O, co jeszcze tutaj pokazać?
Trapez.
No. Trapez od tego. Nie wiem, czy to jest kompletny trapez, czy coś tam brakuje.
Brakuje wieszaków i półek.
No, no.
A tutaj rama i numer ramy.
No.
Numer ramy, numer...
Hmm. Koło od syreny. A tam są błotnik i maska od Warszawy. O to od, od tego M dwadzieścia czy od tej dwieście dwadzieścia trzy, nie wiesz?
Nie wiem. One się chyba nie różnią.
Może przednie błotniki i przednia maska to mogą się nawet nie różnić, bo tył to, tył to był różny.
Nie, nie, wcale się nie robi.
A przód mógł być taki sam.
Jeszcze jakie drzwi leżą na, na oborze od Warszawy.
Od Warszawy drzwi, no też, też by chyba, też chyba sprzedawalne. Jeszcze, bo odrestaurowują ludzie.
Ale te drzwi to tej garbatej.
A drzwi, no przednie to chyba takie same były.
Zobaczcie, co tutaj jest jeszcze. W tych skarbach jest jeszcze Mikołaj. Święty Mikołaj jest jeszcze. O, ciasta od samochodu jakiegoś. Aparat zapłonowy. Lampa jedna od Warszawy.
No, to już chyba, chyba wszystko.
No tu jeszcze pod tymi kołkami coś jest. Jakieś okładziny. No ale to już jest szczegół.
No jeszcze do Junaka mam zbiornik.
Ty, a ta, ta blacha to też jest do Junaka, nie?
Tak, to jest ta w, między puszkami osłona.
Tak, no no.
W tamtym garażu jest takie puszki chyba do znaka. A pod...
Tu też.
No.
Mhm.
Koło.